Teraz ogólnie dziwne czasy, bo mamy Fame M M A, mamy walki na gołe pięści. Zacznijmy od, od Fame M M A. Jaki ty masz stosunek do takich walk, do takich imprez? Czy to jest dobre, czy to jest niedobre?
Tak jak mówisz, Fame M M A, co nie taki... E, tak naprawdę każdy by chyba chciał się wbić coś takiego, e, zrobić sobie taki produkt, którym zarabia miliony. No to chyba każdy by to chciał mieć. E, czy mi się to podoba? No nie bardzo, no bo jako człowiek, y, całe życie sportowiec, tak e, trochę inaczej do tego podchodzę, a
Ja bym ci właśnie, ja bym ci właśnie, sorry, że ci w słowo wchodzę, ale to, bo to jest tak, patrz. Ty trenujesz od dziecka, ty jesteś urodzony sportowiec, tak, sportowiec jesteś.
od szóstego roku życia tak poświęcam się.
I na przykład y, zarabiasz x kwotę, tak? Powiedzmy nieźle, a ja jestem na przykład youtuber. Gdzieś tam sobie potrenowałem z pół, z, z pół roku, może rok i zarabiam pięć razy tyle, co ty.
Właśnie,
No to na pewno się gotujesz, nie?
właśnie, właśnie też y, na ten temat chciałem powiedzieć. Właśnie to jest coś takiego, tak jak teraz powiedziałeś. Ja całe życie się poświęcam. Nie biorę żadnych odżywek, nie biorę, nie piję, nie palę, no, kompletnie nic, nic, kompletnie, wiesz, jest naprawdę zdrowy sportowiec, y, e, priorytet dla innych, y, pokazuje, wiesz, naprawdę ludzie mnie doceniają, a tu wychodzi gość, który chlać pa i o tym jeszcze śmiało mówi i nie dość, że zarabia dużo więcej, to też daje, daje bardzo zły przykład, ale no niestety nie mogę tego negować, taki jest e, świat, e, teraz ten, e, ta strona in- internetowa. Przykro to jest, że e, dzieci w wieku dwanaście, czternaście, szesnaście to oglądają i z tego biorą przykład i to, to jest tak naprawdę w tym najgorsze. A to, że oni się biją, to, że tak robią, no to cóż, no to nie moja sprawa, tak, mówię, to jest, to jest życie. Tylko patrzę pod kontekstem takim, że jednak to młoda, młodzież na to ogląda i może z tego brać przykład.
I dwudziestego ósmego marca w, w Częstochowie Najman, Piechowiak. Nie wiem, czy ta gala się odbędzie, czy się nie odbędzie, no ale są te face to face jakieś konferencje, że być może jakoś to tam zorganizują, że, że to się od...
No coś tam chyba kombinują coś właśnie.
Tak, że, że to się odbędzie. Jak to zestawienie widzisz? Kto będzie lepszy?
Wiesz co, nie widzę, no nie widzę, mówię, tyle co, tyle co słyszę o tym, że Fame M M A jest, że będzie walczył Najman y, z tym. Nie widzę, no nie, jakoś powiem ci, nie interesuję się tym szczerze tak naprawdę. Jak będzie, to będzie, no. <laughs> Najman to Najman <laughs> jest.
Najmana uważasz za sportowca?
Em, swoje zrobił, czy za sportowca uważam? Nie, na pewno ja w, w, na jego miejscu e, nie pokazałbym się, nie, po-, nie walczyłbym, nie pokazywałbym się, bo to jednak jest wielka żenada. Wielka żenada dla sportowca, dla człowieka, który dużo gada, który kurde skacze, mówi, a robi takie rzeczy przykre.
<laughs> Nie moja sprawa, kurczę, naprawdę nie moja sprawa. Ja sobie żyję swoim życiem, inni mnie nie interesują. <laughs> Najman jest Najmanem.
No dobra, ale Rutek, no może kiedyś e, dostałbyś dobrą ofertę Fame M M A, dobre pieniądze, naprawdę takie kuszące. Ja nie mówię teraz, no bo wiadomo, że nie, ale kiedyś.
Ale, ale taki jest fakt, no ale taki jest fakt właśnie.
I, i co?
Nie zgadzamy się z tym, nie zgadzamy się z tym, wiesz, no, że te, takie rzeczy się dzieją. A teraz spójrz, na przykład walczymy za dziesięć tysięcy złotych, bo tak niektórzy walczą, rozumiesz, jest tak.
No.
I dostajesz taką propozycję z Fame M M A. Dobrze, zrobimy na gali Fame M M A jedną walkę typowo, e, wiesz, e, sportową, stricte, wiesz. I dajemy ci, kurde, sto tysięcy. I co teraz?
No właśnie, no normalnie, no.
I co teraz? No kurde, no, no co teraz? No właśnie, no nie zgadzamy się z tym, ale no ch-, po to to robimy tak naprawdę, robimy to dla pieniędzy, kurde, robimy, robimy to dla życia.
Ale trzeba brać.
Ja mówię zawsze o tym sporcie, o tym, ale gdyby nie było z tego pieniążków, gdybyśmy nie żyli z tego, no to ja bym tak naprawdę dalej tego nie robił. Stricte tylko i wyłącznie dla siebie, tak? Ale no niestety. Tak jest, y, wszystkim nam zależy na pieniądzach, a komuś nie zależy, no to widocznie już ma te pieniądze, bo taka, taka jest kolej rzeczy. E, śmieszą mnie ludzie, jeżeli robią, mówią, że robią to tylko dla sportu, e, no, i dla nich pieniądze są nieważne. Mówią tak ludzie, ci, którzy już po prostu nie mają i nie muszą, e, martwić się o życie.